Dzień dobry. Dzisiaj, 1 kwietnia, radosna wiadomość dla wszystkich mieszkańców Katowic, dla wszystkich Ślązaków. Jesteśmy na placu, którego nazwa tradycyjnie to Plac Szewczyka. Od pewnego czasu, po orzeczeniu sądu administracyjnego, Plac Lecha i Marii Kaczyńskich. Tak było jeszcze do dzisiaj, ponieważ zmiana nazwy tego miejsca budziła wiele kontrowersji wśród rdzennych mieszkańców tej ziemi. Dzisiaj jako Ślązoki, jako katowiczanie chcemy wyrazić wdzięczność dla pana wojewody śląskiego, dla pana Wieczorka, za to, że rozwiązał ten konflikt tak, jak chcemy, po ludzku. Nareszcie dobra zmiana, nareszcie prawdziwe konsultacje społeczne, nareszcie nazwa placu będzie bliska naszym sercom, naszej prawdziwej górnośląskiej historii i tradycji. Cieszymy się, cieszymy się. Wiem, że w tej sprawie interweniował także sam prezes Jarosław Kaczyński. Zdarzyła się dobra okazja, żeby ten konflikt rozwiązać, tak jak powiedziałem, po ludzku, normalnie. Tą okazją jest 100. rocznica pierwszego powstania śląskiego, nadchodzące kolejne rocznice, w których mieszkańcy tej ziemi pokazali, że są za Polską, że Polska może być naszym prawdziwym domem, szanować naszą historię, tradycję, naszą śląską godka. To wszystko stanie się dzisiaj faktem. Zaczynamy od nazwy tego placu, ale już niedługo język śląski będzie językiem regionalnym. Historia Górnego Śląska będzie nauczana na lekcjach regionalnych we wszystkich górnośląskich szkołach. Dziękujemy, dziękujemy Prawu i Sprawiedliwości, szczególnie dziś, 1 kwietnia. A teraz ten radosny moment, na który czekaliśmy tak długo, pokażemy nową nazwę placu.